Cześć, jest z nami Monika, a dziś rozmawiamy o coming outie.
Cześć, dzisiaj Wam przedstawię moją osobistą opowieść o mnie samej, natomiast nim przejdziemy do tego, chciałabym powiedzieć pokrótce, czym jest coming out. Jest to proces samodzielnego ujawnienia się przed innymi ludźmi o własnej orientacji seksualnej, tożsamości płciowej, czy na przykład poglądów. Czyli nikt nie może tego zrobić za nas, to my podejmujemy decyzję, kiedy następuje coming out.
A kiedy on się u Ciebie rozpoczął?
Nim powiem to dokładnie, to chciałam powiedzieć o takim procesie, który trwa, bo to, to jest proces. Najpierw muszę się przed samą sobą ujawnić, u-, żeby tak zaakceptować to, że jestem lesbijką. To był proces bardzo trwający dość długo, bo nim naszedł coming out przed rodzicami, to miałam dwadzieścia pięć lat, ale już w szkole podstawowej miałam pierwsze sygnały, że czuję pociąg do kobiet, koleżanek, dziewcząt. Po drodze były nieakceptacja własnej tożsamości. Nie chciałam i nie akceptowałam tego, że będę lesbijką. Do tego doszła próba samobójcza na tym tle. W wieku tam, tak jak wspomniałam, w wieku dwudziestu pięciu lat mama mnie wprost zapytała, czy jestem lesbijką. Odpowiedziałam, że nie wiem tego jeszcze, bo muszę to sprawdzić.
I jak zareagowała Twoja mama?
Moja mama potraktowała to moje wyznanie, że to jest jakaś jeszcze fanaberia, że to mi przejdzie, że to jest taki mój, tych, nie wiem, chwilowy pomysł na siebie. Natomiast powiedziałam mamie, że nie wiem tego, czy jestem na sto procent lesbijką, ponieważ nie poznałam jeszcze takiej osoby, nawet nie poznałam osoby L G B T, z którą bym mogła na ten temat porozmawiać. W tamtym czasie nie było jeszcze tak powszechnego dostępu do internetu, nie było Facebooka, czy TikToka, czy innych czatów, które by teraz są popularne i ułatwiają nawiązanie kontaktu. Ja mogłam poznać poprzez napisanie z ogłoszenia, które było w artyku-, w prasie.
I rzeczywiście robiłaś to?
Tak, tak. Pisałam do dziewcząt jeszcze nim mamie wprost powiedziałam, że jestem jednak tą lesbijką. Pisałam, odpisywałam dziewczynom na ogłoszenia. Oczywiście te ogłoszenia były zakamuflowane. Nie wynikało z tego wprost, o co chodzi. Ale domyśliłam się po analizie tych wszystkich ogłoszeń i poznałam jakąś tam dziewczynę z Gorzowa, z, przesz-, Pospacerowałyśmy parę godzin, porozmawiałyśmy. Dowiedziałam się, jak to też u niej wyglądało, jak się z tym czuję. No i postanowiłam, że poznam. Poznałam pierwszą dziewczynę po, po tej rozmowie już z mamą.
Czyli przeszłaś już ten etap zaakceptowania samej siebie w tym momencie?
Tak, tak, tak. Można powiedzieć, że po tym jak doszło do zbliżenia intymnego z pierwszą kobietą, to już wiedziałam na sto procent.
No i wiemy, że oprócz rodziców są jeszcze znajomi, przyjaciele, dalsza rodzina. Jak u ciebie wyglądał właśnie coming out w stosunku do tych osób?
Po rozmowie z mamą parę lat upłynęło i powiedziałam mojemu najmłodszemu bratu, bo wiedziałam, że wyjeżdżam do Australii. Wyjeżdżam za miłością i tam spędziłam część swojego życia. I najmłodszemu bratu postanowiłam powiedzieć, kim jestem, bo czułam taką potrzebę, tym bardziej, że on sygnalizował, że zna takie osoby. Więc nie bałam się zrobić przed nim samego coming outu.
Jakie były reakcje?
No, mama nie dowierzała do końca. Myślała, że to po paru latach mi przejdzie, ale wiedziała, że wyjeżdżam do Australii i zrozumiała, że to musi być coś poważnego, skoro taką decyzję podjęłam tuż po zakończeniu studiów.
Jak zareagował brat? Co ze znajomymi, z przyjaciółmi?
Miałam tylko dwie koleżanki, przed którymi się ujawniłam. To są koleżanki z liceum. Na studiach nie rozmawiałam z nikim o tym, że jestem lesbijką, dlatego że nie czułam jeszcze w sobie tej wewnętrznej odwagi. Wiedziałam, jak ludzie potrafią negatywnie to postrzegać i bałam się. Byłam bardzo zalękniona i no to długi proces nim zrobiłam coming out publiczny, taki przed znajomymi gdzieś w miejscu pracy, czy, czy publiczny w związku z założeniem fundacji.
Miejsce pracy to też jest takie specyficzne miejsce, w którym dokonujemy coming outów. Czy masz jakieś doświadczenia z tym związane, konkretne?
Tak, taki publiczny coming out. Zaczęło się wszystko od Roberta Biedronia. Poznałam go podczas jego tam trasy burzy mózgów, kiedy jeździł po Polsce i spojrzałam na niego, mówię, kurczę, on tak swobodnie mówi o tym swoim związku z Krzysztofem, że nie boi się tego, że publicznie Nie jest jakiś szykanowany. I stwierdziłam, chciałabym też się tak lekko jak on poczuć. Poznałam bliżej jego środowisko, znajomych, organizacje, które jego promowały. Tak nawiązałam szersze kontakty z osobami L G B T. Poznawałam ich historię i dojrzewałam do myśli takiego publicznego coming outu, takiego przed miejscem też pracy. Zaczęła się taka kampania wyborcza, wstąpiłam do Wiosny, zaproponowano mi start w wyborach samorządowych i zrobiłam publiczny coming out w miejscu pracy, bo wiedziałam, że niedługo będę drukować ulotki, w którym było jasno napisane, że jestem lesbijką w pierwszym zdaniu.
I co się działo?
No, wiedziałam, że moje środowisko, miejsce pracy było dość takie specyficzne, bo średnia wieku tam było pięćdziesiąt plus, mało młodych. Wiedziałam, że tam niektórzy mają jakieś powiązania z PiSem, ale stwierdziłam, że nie ma co się bać. Idę na rozmowę. Do zarządu, z zarządem porozmawiałam, że biorę czynny udział w wyborach, że będę ulotka moja drukowana, że to będzie publicznie gdzieś w internecie krążyło. No i zarząd, o dziwo, zaakceptował moją chęć udziału w tych wyborach i powiedział, że jeszcze mogę wystawić ulotki w miejscu pracy.
Mhm. Kiedy to było?
To był rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Bo wspomniałaś o tym, że, że samoakceptacja rozpoczęła się w, w podstawówce. Zaczęłaś poszukiwać osoby L G B T plus, a teraz mówisz o, o, o sytuacji sprzed kilku lat, czyli tak jak wspomniałaś, był to bardzo, bardzo długi okres.
Tak, no to tak, taka przerwa trwała dość sporo. No, jak widzicie, mając tam dwadzieścia parę lat, zrobiłam coming out przed rodzicami, a mając trzydzieści dwa lata, albo i tak, trzydzieści dwa, to zrobiłam taki coming out publiczny. Chciałam też Wam powiedzieć, że mm, poda-, poznając to środowisko L G B T w całej Polsce i Roberta Biedronia i kandydatów z Wiosny, zaproponowano mi organizację pierwszego Marszu Równości w Gorzowie. E, to też się wiązało z tym, że musiałam to ujawniać publicznie, rozmawiając w mediach, e, krytyk-, e, komentując różne negatywne komentarze. Miałam trochę lęków i obawy z tym związanych, bo Wiemy, jak ludzie reagują na takie publiczne wyznania. No, o, odbycie pierwszego Marszu Równości w Gorzowie od, miało to swoje jakieś tam problemy. Miało mm, przerwę, tam sprawę sądową musieliśmy poprowadzić, żeby móc zorganizować ten marsz, ale czekałam na najgorsze, czyli czekałam na ten hejt, który spłynie w moim kierunku jako pierwsza gorzowianka, która się ujawniła i publicznie coś robi dla środowiska, dla osób L G B T. Nie, nie było nic złego. Oczywiście jakieś tam grupy kiboli się ustawiały, żeby coś tam kontrmanifestację zrobić w Gorzowie. Ufałam później policji, było wszystko bezpiecznie. Po samej organizacji marszu ten mój publiczny coming out nie przystworzył mi żadnych problemów. Mm.
No oprócz takiego jednego podstawowego problemu związanego z twoją pracą.
Tak, to sam marsz później w tym miejscu pracy, w którym zrobiłam ten coming out, w międzyczasie zmienił się zarząd i właściciel tej firmy. I po organizacji marszu dosłownie na dwa dni później straciłam pracę. Miałam godzinę, żeby się spakować, mimo że byłam tam na dość wysokim stanowisku i miałam umowę na stałe, zerwaną umowę u mnie w trybie pilnym.
Więc jednak osobiście odczułaś y, y, w sposób taki dyskryminacyjny.
Tak, to był, to była tak, pierwsza moja taka no, nieprzyjemne doświadczenie związane z, z dyskryminacją. No, postanowiłam, oczywiście zgłosili się na, do mnie najlepsi prawnicy w Gorzowie, postanowiłam sprawę sądownie, polubownie załatwić i wszystko zakończyło się pozytywnie dla mnie oczywiście.
A wracając jeszcze do pierwszego marszu w Gorzowie Wielkopolskim, mm, bardzo dużo było hejtów w internecie, pamiętam. Natomiast sam marsz przebiegł fantastycznie. Dużo osób, świetna atmosfera, więc widać, że, że taki marsz był naprawdę potrzebny.
Tak, yy, powiem Wam, że wielu, wiele osób z Gorzowa poznałam dzięki temu, że ten marsz się odbył. Wiele osób ze środowiska L G B T plus i dużo przede wszystkim młodzieży. I po tym pozytywnym przejściu pierwszego marszu i wspólnego spacerowania razem z mieszkańcami Gorzowa zjawiła się chęć utworzenia fundacji, bo zauważyłam potrzebę młodzieży, że chcą się integrować, nie tylko siedzieć w internecie. I to popchnęło mnie do dalszych dań, zadań, czyli założenie fundacji.
znalezienie siedziby i uruchomienie takich grup samopomocowych, które trwają do dziś i z powodzeniem cieszą się sukcesami. Organizuję różne pikniki, eventy jeszcze dla społeczności. Teraz nagrywam takie filmiki, którym chcę opowiedzieć, jak to jest. Pamiętajcie, że Gorzów ma swoje miejsce, jest to siedziba fundacji, ulica Lutycka osiem, Fundacja Warto być równym na